Halo, witam, halo, hej, z tej strony Sarukimoto, a to jest gra PLAYERUNKNOWN'S BATTLEGROUNDS. I chciałbym dzisiaj wam przedstawić tą gierkę. Jest to mega super gierka. To strzelanka. Taki tryb tutaj jest właśnie Igrzysk Śmierci. I po prostu pojawiamy się na ogromnej mapie. Tutaj na każdym serwerze jest po 100 graczy. Pojawia się 100 graczy na mapie, każdy szuka sobie tutaj właśnie jakiegoś uzbrojenia. Po czym następnie no po prostu mapa się zwęża i no i trzeba pokonywać po prostu przeciwników, bo wygrywa po prostu ostatnia osoba. Można grać też w trybie duo lub w trybie całego składu, chyba tam jest 4 osoby, jak się nie mylę. No, ja aktualnie gram sobie właśnie tutaj w trybie solo. I tak jak mówię, no gierka jest po prostu świetna, polecam każdemu. Jest ona teraz trochę droga, ale naprawdę za tą cenę naprawdę moim zdaniem warto. I tak troszkę mi się ciężko teraz tutaj skupić, bo biegam, szukam czegokolwiek i tak właśnie gadam. Bo ogólnie słabo mi tutaj, jakiegoś pecha ostatnio. Co gram w to, to po prostu mam słabego no, luta. Wszędzie jest no, bieda po prostu totalna. Ale z drugiej strony mówię, no w tą gierkę się tego tutaj wciągłem strasznie. Tu dziennie prawie w to gram. No i ogólnie pomyślałem, że może to będzie spoko opcją takie nagrywanie. No nie wiem, czy to właśnie ma jakiś taki... Nie wiem, jak to jest ogólnie oglądając to, bo wiem, że ludzie wrzucają to, wrzucają takie rozgrywki całe, jak grają, czyli od samego początku do samego końca. A niektórzy tylko robią po prostu takie momenty, w których się coś dzieje. No moim zdaniem, no nie wiem, ja mogę tak nagrywać to też, że tylko te najlepsze momenty. Tylko no ja nie wiem jak to by było. Jakby to miało wyglądać za bardzo i czy to by było jakieś w ogóle fajne do oglądania. W takim względzie, że po prostu ja nie mógłbym sobie pogadać, bo bym tylko tak naprawdę musiał komentować cały czas grę. Co tam się dzieje, na przykład, nie wiem, że o, słuchaj, strzały, uciekajmy szybko, czy coś w tym stylu. Bo nie bym był w stanie po prostu nic pogadać z tego względu, że na przykład bym nic nie robił w tym czasie, na przykład tak jak teraz, bym tylko biegł, to bym sobie nie mógł pogadać, tylko bym po prostu, bo bym po prostu to wyciął, tak? Dlatego, no nie wiem. Na razie wrzucę pierwszy odcinek po prostu tak tutaj tą całą rozgrywkę, jak mi poszło. A następny to zobaczę, no. Jeszcze tak sobie przejrzę na YouTubie, jak to tam wygląda, jak to tam ludzie nagrywają. I zobaczymy, nie? Czy będę robił to raczej w takiej formie całego meczu, czy po prostu tutaj Po prostu tych najlepszych urywków. No też z drugiej strony, jak takie będą najlepsze urywki, też ten filmik będzie miał, nie wiem, 7-8 minut, a tak cała rozgrywka, no to tak około to jest 30 minut, także no akurat tak fajnie na jeden odcinek wchodzi, nie? No chyba, że się wcześniej padnie, no to wtedy wyjdzie trochę mniej, nie? No także no nie wiem, jak to jeszcze tutaj, co wymyślę. Jak coś, to zobaczycie na pewno na dniach, jak będą tutaj się pojawiać odcinki. No i co? No teraz biegniemy, jesteśmy nadal w strefie. Tak jak widzicie, ten biały okrąg na mapie jest odpowiedzialny za to, że w tym miejscu jesteśmy bezpieczni, a niebieski po prostu to jest to pole siłowe, które zmniejsza mapę cały czas i musimy być po prostu w tym białym okręgu, żeby nas te pole siłowe nie biło. Po prostu gdy jesteśmy poza białym okręgiem, a pole siłowe nas już jest po prostu, my jesteśmy za polem siłowym, no to dostajemy obrażenia oczywiście, także no, trzeba uważać, można tego zginąć, jasne, to nie jest żaden tutaj, nie wiem, że tylko tam ileś tych obrażeń robi. Dobra, mamy tu jakiegoś gościa, spróbujemy go upolować. Nie wiem, czy on mnie widział, czy nie. Spróbujemy, jesteśmy w ogóle w okręgu, teraz nie, byśmy musieli biec. No on tam coś chyba szuka. Teraz zobaczymy, co on tam kmini. No, ja ogólnie ekwipunek mam strasznie słaby, mam tutaj tylko UMP. O kurde, zabrał samochód. Mam samochód Skara, samochód Skara, UMP i Skara. Dobra. Także no słabo strasznie. On tu pojechał? Tu chyba z górką jest. Dobra, no jak jest w samochodzie, to chyba nie będziecie do niego strzelać. To nie ma sensu. Kurde, nie słyszę tego samochodu teraz. Bo tak szybko już odjechał? Nie wiem. Nie wiem, co tu się wydarzyło. Dobra, no nieważne, no mam nadzieję, że on mnie tam gdzieś nie zastrzeli od tyłu. A my tymczasem biegniemy dalej. Mam trochę tutaj teren do przybycia. O, jakiś drop. Właśnie, na mapie się też pojawiają od czasu do czasu jakieś dropy. Leci samolot, zrzuca nam tutaj skrzynkę, w której możemy znaleźć właśnie ciekawe rzeczy typu snajperki. Bo jak się nie mylę, jest AWM i M24, on jest tylko z dropów.
Bo KAR 98K możemy zdobyć, czyli to jest po prostu Mauser z II wojny światowej, go możemy normalnie zdobyć, przeszukując domki, on się tam w niektórych miejscach po prostu pojawia. To samo się tyczy SKS-a. A co w tych jeszcze skrzynkach możemy w ogóle zdobyć? Możemy jeszcze, a nie wiem, trzeciego poziomu to nie. Na pewno jeszcze w tych skrzynkach możemy zdobyć, jak to się nazywało teraz? M249, czyli to jest po prostu karabin maszynowy. Taki lekki karabin maszynowy. Dobra, widzę, że tutaj nie ma, chyba wszystko jest przeszukane, jak mi się wydaje. Więc nie wiem, czy jest sens w ogóle to przeglądać, czy może po prostu biegniemy dalej. No, mimo że mamy słabe tu uzbrojenie, musimy sobie jakoś dać radę. Mam nadzieję, że po prostu kogoś upoluję i z niego to będą jakieś fajne rzeczy. Dobra, biegniemy. Chciałem właśnie z jakiegoś dropa może się dopchać, ale no nie mam samochodu. O kurde, strzelają. Dobra, warzywo. Mogłem się schować, niepotrzebnie też tego wyleciałem. No, także nie wiem, ile w sumie tutaj mi się ten odcinek tutaj nagrał. Zaraz sobie zobaczę. O kurczę, coś mi się tutaj zwiesiło. Ile to trwa? No 7 minut, no to ja bym sobie tutaj jeszcze rozpoczął jeden meczek po prostu. I tego. I mam nadzieję, że to jakoś wyjdzie. Dobra, 8 minut powiedzmy, dobra, tak gdzieś do tych 30 minut byśmy to dokręcili. Chyba że ta rozgrywka nam pójdzie dłużej, no zobaczymy jeszcze. Dobra, bo mówię, no takie 8 minut teraz, gdzie tam zwarzywiłem, no to wydaje mi się, że to raczej nie ma sensu czegoś takiego tylko wrzucać, także rozpoczniemy sobie jeszcze jeden meczyk. Mam nadzieję, że teraz nam lepiej pójdzie. No tak jak mówię, no gra jest świetna, można ją sobie zakupić. Ja ją kupiłem w sumie na Allegro, ją można kupić na Steamie. A za, nie wiem, chyba ile on tam jest, 20 euro czy jakoś tak? Nie wiem, ja kupowałem na Allegro za 120 zł. No czyli tak. No, w sumie taka cena jak no, na Steamie prawie, że. No ale no nie, bo na Steamie to by wyszło 80 zł, to nie, nie, nie. To tam jest więcej na pewno. Chyba 30. A nie wiem, no musielibyście sobie zobaczyć. A teraz jesteśmy właśnie w poczekalni, tutaj są też bronie leżą. Tylko no tak naprawdę tutaj ich na pewno nie dostajemy do meczu. Można sobie tylko tutaj tak postrzelać z nich, poćwiczyć można powiedzieć, bo tutaj też jest normalnie tak jak mamy w CS-ie rozrzut, te pociski latają jak im się podoba.
Znaczy po prostu są patterny, nie <laughs> że on zawsze za każdym razem lecą inaczej. Tylko po prostu, no mówię, są patterny, można się ich też nauczyć. To jest w ogóle cała mapa. Teraz będziemy przelatywać nad bazą wojskową. Właśnie nie wiem, czy to ma sens tutaj zeskakiwać, bo to będzie na pewno pełno ludzi. Ale z drugiej strony może zaryzykujemy? No nie, to jest naprawdę bardzo dużo ludzi. Nie, nie, ja bym sobie to odpuścił. Ja bym sobie poleciał gdzieś dalej. Zobaczymy, czy w tym mieście będzie dużo ludzi się zrzucało. No jest ich trochę. Trochę sporo. A może nie, może jeszcze dalej. W sumie tak, no tutaj też, kurde, strasznie dużo ludzi. Dobra, my sobie polecimy. A niech będzie, że tutaj. Chwila F, coś tam. Bo jest gdzieś tego, teraz tak sobie mówiłem, to F coś tam, a z tego względu, że właśnie widziałem dzisiaj po prostu na YouTubie, jak gościu był w jakimś takim militarnym bunkrze po prostu ukrytym tam pod ziemią. I tam był fajny lód, także się po prostu zastanawiam, jak to tam było, właśnie jakie to były współrzędne, bo może by mi się udało tam po prostu dopchać. Ale tu gościu spada, będzie problem. Mam nadzieję, że pierwszy zdobędę broń. A kurde, akurat musiał tutaj wylądować. No mam nadzieję, że ja zdobędę jednak pierwszy tą broń, a nie on. A, mamy broń. Mam nawet lepszą broń. Jest tu gość. Dobra, leży. Mamy pierwszego fraga. Widzicie, no po prostu naprawdę w grze się super strzela. Ja naprawdę nie narzekam. Bo chciał właśnie opanować tutaj te full auto i tak dalej. O, mam kamizelkę trzeciego poziomu. To jest najlepsza możliwa. Jeszcze Red Bulla mamy. Red Bulla, no napój energetyczny. A wygląda jak Red Bull. <laughs> Także mówię.
Bo w porównaniu, bo jest jeszcze też taka gra, można powiedzieć, że nie wiem, czy ona była pierwowzorem tej gry, ale było tutaj właśnie jeszcze H1Z1, no, która na początku miała być w ogóle grą o zombie, takim survivalem w ogóle i ten, że survivalem, <laughs> że po prostu budujemy bazy i tak dalej, takie połączenie Minecrafta, no tak po prostu chcieli zrobić takie coś w stylu serialu The Walking Dead, że tam ludzie budują własne bazy i tam zdobywają te surowce i tak dalej, nie? Ale coś nie wyszło, bo zrobili też ogólnie tryb właśnie Battle Royale to się nazywało u nich i w sumie ludzie woleli grać w tego Battle Royale'a niż w właśnie niż w ten tryb o zombie. Ten gościu, słyszę go, jak otwiera tam drzwi. Właśnie nie wiem, w którym pokoju jest. Piętrowy domek, może on jest u góry. Ach! Warzywo! Nie sprawdziłem. No. No kurde, no. Ale myślałem, że on jest u góry. Cały czas myślałem, że on jest u góry, że tam się chowa, że tam przeszukuje. A on tutaj skubany na dole czekał cały czas. No kurczę, no szkoda. Nie wiem, jak to tam ten odcinek do 15 minut. No dobra, no to jeszcze jeden spróbujemy. <laughs> Jeszcze jeden meczek spróbujemy. Strasznie warzywnie mi to dzisiaj idzie coś.
Kurczę, no jak na złość, no. To nagrywam, to mi to nie idzie. Jak normalnie sobie gram, to jakoś tam wyżej jednak się potrafię przetrwać, czyli tam gdzieś na te tak, no dziewiąte, no od 9 do 20 tak z reguły kończę. No może do 15, do 20 tak słabo, no. Do 15, coś około tego zawsze miejsce tak kończę. Raz mi się udało jako czwarte miejsce zająć. No jeszcze pierwszego ani razu mi się nie udało zdobyć miejsca. No i mam nadzieję, że teraz mi to lepiej pójdzie i postaram się może do jakiegoś dropa tutaj dobiec. Tak jak mówię, no chcę tutaj tak przynajmniej te 30 minut zrobić. Może teraz ta rozgrywka będzie trochę dłuższa. Mam nadzieję, że też nie będzie za długa, żebyśmy się tutaj po prostu wyrobili. No coś tutaj się gra zwiesiła przy ładowaniu. Teraz nie wiem, czy ona przejdzie, czy nie przejdzie. No ta gra jest w wersji też tutaj, nie wiem, czy ona jest beta, czy alfa. Ogólnie jest w fazie testów, także może być problem, że się po prostu zacięło. Chyba się właśnie zacięło. No chyba będzie trzeba tego zresetować grę. Dobra, także w tym miejscu ja się będę z wami żegnał. Takim trochę z tutaj akcentem, no ale mam nadzieję, że po prostu w następnym odcinku, jak będę to już próbował wygrać, to mi się uda właśnie wygrać, zająć sobie pierwsze miejsce. No i pokażę wam bardziej, więcej tej gry po prostu. No i tyle, także subskrybujcie, komentujcie, no i cześć.